Multikino zaprasza na długi Dzień Dziecka. Od 31 maja do 2 czerwca obejrzycie premierowo i przedpremierowo świetne familijne produkcje. Pamiętajcie, że z kartą Rodzina do kina każdy płaci tyle, co dziecko. Zobaczcie, co dla Was zagramy. Nowy Aladdin to najnowsza aktorska wersja klasycznego filmu animowanego Disneya. Na ekranie znowu zobaczymy sprytnego Ali, piękną Jasminę, nikczemnego Wezyra oraz oczywiście przebojowego Dżina, w którego tym razem wciela się Will Smith. Będą znane piosenki i kilka nowych utworów, a całość zapowiada się na sentymentalną podróż do czasów dzieciństwa. A to czyni nowego Aladyna idealnym wyborem na familijny seans.
Aladdin.
A może wasze dzieciaki mają pośród swoich zabawek cudaki z Ugly Dolls? Nawet jeśli nie, to na pewno z chęcią obejrzą film animowany poświęcony tym nietypowym pluszakom.
Serio wierzę, że wielki świat istnieje.
Paskudy są bardzo miłe, bystre i przyjazne, ale nie grzeszą urodą, co wyklucza je z grona innych w teorii pięknych zabawek.
I wiem, że ktoś gdzieś tam czeka właśnie na mnie, ale z drugiej strony, co ja tam wiem? Może zmyślam? Może mi się tylko wydaje.
Tymczasem paskudne jest cudne. Paskudy Ugly Dolls to nie tylko świetna zabawa, ale także lekcja tolerancji.
Idziemy! Ej, słuchajcie, a jeśli to przejście do wielkiego świata?
Polecamy.
A winda nie działa?
Jest mały, żółty i bardzo mięciutki, ale niech was to nie zwiedzie. Detektyw Pikachu jest także świetny w swoim zawodzie. Premierowy seans filmu ze świata Pokemonów to gratka dla wszystkich miłośników tych uroczych stworków. Specjalnie z okazji Długiego Dnia Dziecka do każdego zakupu z użyciem karty Rodzina do Kina rozdamy wyjątkowe książeczki pełne łamigłówek. Pokémon Detektyw Pikachu sprawi, że wszyscy będziecie pikać po seansie.
We're gonna do this. You and me.
Mamy także przedpremierową gratkę dla tych, co kochają swoje zwierzaki. Podczas Długiego Dnia Dziecka będziecie mogli na miesiąc przed premierą obejrzeć najnowsze przygody Maxa i ekipy w filmie Sekretne życie zwierzaków domowych 2. W jakie tarapaty tym razem wpadną rezolutne zwierzęta? Przekonamy się już wkrótce.
Żadnych zaburzeń psychicznych.
Nie, ja też nie.
Długi Dzień Dziecka w Multikinie trwa od 31 maja do 2 czerwca. Pamiętajcie, że z kartą Rodzina do Kina każdy za swój bilet płaci tyle co dziecko. Macie na barze oraz w Multishopie zniżkę 20%, a za każdy bilet dostajecie punkty, które później wymienicie na gratisy. Na Długi Dzień Dziecka do Multikina zaprasza Was Piotrek. Nie zapomnijcie o subach i lajkach. Do zobaczenia w Multikinie.